Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku serwis roweru. Bartek, ale co ty chcesz serwisować? No, na pierwszy rzut oka nic, ale zobaczcie, co musiałem zrobić. Błotnik tu już był lepiony na takiej blasze. Tu mi jeszcze pęknął, kurde, jak wyrywałem pniaka, ale to grubszy temat, może później pójdziemy zobaczyć. Taśmą skleiłem izolacyjną, aj. Ten błotnik i tak już wiele przeszedł, takie enduro sobie zrobiłem wysoko. Ale łańcuch, kurde, mi rdzewieje. Może tego nie widać. Lampę wam zapalę błyskową, o. Widzicie? No i kurczę. Chciałem to przesmarować olejem albo czymś ordzewiaczem, ale nie dostałem zezwolenia, że tak powiem. No i posłużę się metodami kuchennymi. Kuchnię mam zawsze pod ręką. Tu mam ocet i tu pędzel. Bartek, ale ocet na rdzę? No tak, no kurde, może nie brzmi to jakoś specjalistycznie, ale ocet jest dobry na rdzę. Tak tylko go z wierzchu przesmaruję, ten łańcuch octem i też nie za fest, bo to kurczę, tylko ma ten łańcuch tak. Zaraz się też przejedziemy, żeby nie było, bo jak to octem tak przesmaruję i to mi tu będzie stało, to to kurde może się źle skończyć. Nie? Siodełko sobie też przesmaruję tym octem, bo też mi rdzewieje, no nie ma się co dziwić, jak się ciąga, kurde, różne ładunki. Kurde, rower został stworzony w fabryce jako rower, a ja go użytkuję, kurde, jak... No kurde, no co mogę wam powiedzieć? Ten rower jest użytkowany dość ostro, no. Jest to ciągnik rolniczy, żuk, ciągam bryczkę, co jeszcze? Koparka. No, że wyrywam pniaki, kurde. No, rower dość ostro użytkowany, co widać po jego stanie. Siodełko też tutaj, chociaż ono nie jest w takim złym stanie, kurde. Już je kiedyś ordzewiałem. Amortyzatory też nie są zardzewiałe. Kurde, nawet nie jest w takim złym stanie ta reszta. Wyłączę lampę. No i się przejadę. Ale najpierw niech to tam wejdzie w ten łańcuch, to niech to rdze już zżera. A ja wam pójdę pokazać, jakiego pniaka sobie wyrywałem, kurde. To już jest grubszy temat. Trzeba cały ogródek przejść, żeby tam się dostać. A tu troszkę jest tej ziemi. Jak was interesuje dokładnie ile, napiszcie w komentarzu zapytanie. A ja tymczasem idę. Dobra, zobaczymy się tam. Teraz jesteśmy tutaj, gdzie odśnieżałem. No i idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Kurde. A, tam. Już widzę. Tutaj. Tego pniaka, widzicie, sznurek mi się zerwał i już było późno. Takiego pniaka znalazłem tam, kurde, był w ziemi zagrzebany. Trochę go podkopałem. Będę chciał to porąbać, będzie fajne drzewo. Chodźcie, wam pokażę jeszcze resztę tego pniaka tam, gdzie on leżał. Idziemy, te butelki. I idziemy, gdzie ten pniak leżał. Tutaj leżał ten pniak, kurde. Bartek, co tu się stanęło? Czemu całego nie wydobyłeś? No będę chciał, ale on się złamał mi tutaj. Bartek, to jest spróchniałe, weź nam tu głupot nie wrzucaj, bo się będziemy hejtować. No jest spróchniałe, ale co zrobię, no. Nie jest też takie mokre, to może chociaż na opał się nada. No wszystko mi się... To chyba był w ogóle słup, bo tutaj są takie metalowe obręcze. Słup... Jak to się nazywa? Słup energetyczny? Czy jaki? Na prąd, kurde. No, telefoniczny. O, stary to był słup. Wam jeszcze pokażę. No i moje poletko, kurde. Dobra, chodźmy już, wracajmy, bo to kawałeczek też jest. Ej. No ale przydałby się transport, kurde. Bartek, co ty gadasz? Nawet tu ćwierć kilometra nie ma, a ty transport. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie by było, ale aż taki, kurde, to ja nie jestem. Dobra, idziemy. I idziemy. Tutaj kosiłem na tym terenie, kurde. No niby ta kosiarka ręczna, znaczy ręczna. No kurde, że trzeba za nią chodzić. No to tak trochę schodzi, ale jak się już wprawi w tą robotę, no to nawet nie jest źle. Niby traktorek by się przydał, ale nie jest źle, kurde. Nie narzekam. Także wchodzimy. No i ja się z wami pożegnam, bo kurde, nie chce mi się już, znaczy GoPro teraz jest podpięte pod inny komputer, bo jest montaż filmów, bo kurde, cały film trzeba zmontować z ferii, także Bartek, a jak się 30 jeździło? Nam powiedz. Super. Na czwóreczce ładnie szło. Kurde, jeszcze. Tylko tak na pusto nie ma co jeździć, bym se podpiął jakieś, nie wiem. Wakacje szczególnie lubię robić. Bym se podpiął zgrabiarkę do siana i bym, albo nawet przewracarkę, żeby szybciej sobie jeździć. <laughs> Nie no, też prościej, bo zgrabiarka to wiadomo jest na haku, znaczy na dyszlu i to się tak skręca. A przewracareczka, no to kurde, piąteczka i rura. Kurde. No i też jest na podnośniku i nie trzeba tak zakręcać takich szerokich, wiecie, łatwiej jest po prostu. Dlatego ja zawsze lubiłem te pługi na podnośniku, kurde. Ale jeździć bym na 30 mógł cały dzień. 60 też kiedyś zaliczę, mówię wam. Bartek, co to jest za plama? A. Rozlałem tu wiadra wodę. Znaczy no, z podlewaczki. Bo tu przechodziłem akurat z podlewaczką. Bartek, co ty tu z podlewaczką robiłeś? Nie no, to dziwnie zabrzmi, ale błoto tu robiłem. Bartek, po co ci błoto w ogródku? Czyś ty już zgłupiał totalnie? Bo chciałem sobie mech wyhodować. Tak wam powiem. No bo mnie wzięło, no chciałem mech i mam mech, no. A mech lubi takie. Takie porosty też chciałem, o widzicie? I mech jest mało. Jak Bartek mało? Dużo jest tego mechu. Mchu. Czemu po tym chodzisz, Bartek, jak mech jest pod ochroną? Oj, kurde. Tyle to. No także widzicie, chciałem mech i mech mam. Także ten. Ale to i tak już tutaj zastygło i żeby nie było twardo, to to jeszcze przeorałem, jak to stygło. Dobrze jest. A tutaj co? No tam młocarnia, no. Robota idzie, też se gwoździe kupiłem, pokażę wam. Żeby nie było, że z odzysku z palet wyrywam. No w większości tak. Bo te stare są takie lepsze głównie. Łatwiej się wbija. To, że siły nie mam, ale no jakoś te stare mnie bardziej przekonują. O, tutaj też ten koszyk rok temu naprawiłem na sznurek, bo tu było urwane takie tu i sobie na sznurek to zrobiłem. Ale tu mam gwoździe, o, takie. 5 zł dałem za... Nawet kilograma nie było. 5 zł zapłaciłem za tyle gwoździ, ile tu widzicie. I takie 90 mm. Takie zwykłe gwoździe.
No i co więcej, sanki czekają moje. Sanki czekają. Miałem nagrywać poradnik, jak przygotowuję. O, pokażę wam blender. Co zrobiłem włącznik na stałe tu z takiego. O, nóżki od grilla, bo grill miał na złomić, no to mówię, wykorzysta się co się da. Nóżka, ruszta tam są z tego grilla. To, co się nadawało, to wziąłem. Dobra, nie będę was tu tak długo zanudzał, ten ocet muszę posprzątać, się na rowerze przejechać. Także trzymajcie się. Cześć!